Witam serdecznie, szczęść Boże, kto ma uszy do słuchania, niechaj słucha. Ewangelia według świętego Mateusza. W owym czasie pojawił się Jan Chrzciciel i głosił na pustyni judzkiej te słowa: Nawracajcie się, bo bliskie jest Królestwo Niebieskie. Do niego to odnosi się słowo proroka Izajasza, gdy mówi: Głos wołającego na pustyni, przygotujcie drogę Panu, dla Niego prostujcie ścieżki. Co to jest ten owy czas? To jest czas, kiedy no nie dzieje się za dobrze. Wszystko jest w ruinie, nie ma życia. Ludzie nie wiedzą, jak żyć, są w ciemności. No i nagle pojawia się jak księżyc Jan Chrzciciel. Księżyc, który ma światło, który jest lampą, która świeci. Nawet Pan Jezus mówił o Janie Chrzcicielu, że Jan Chrzciciel jest jak lampa, który, która świeci. Nie jest światłem, światłem jest Chrystus. Jan Chrzciciel zapowiada Chrystusa, zapowiada tego, który jest życiem, drogą, prawdą i życiem, a ludzie nie wiedzą, jak żyć. Więc potrzebują tego robotnika, tego pracownika Bożego, który pod natchnieniem Bożym przyjdzie z pustyni, gdzie się wychowywał, gdzie mieszkał i nagle się pojawia. Przychodzi i głosi. I mówi trudne słowa. Mówi: nawracajcie się. My nie lubimy takich słów. To są trudne słowa. Ja przed na, e, nagrywaniem e, tego filmiku miałem takie natchnienie, żeby wyjść na zewnątrz w ciemność, bo na dworze jest ciemno, w nocy, i żeby pójść po prostu, iść. No i wyszedłem z domu i od razu, od razu zobaczyłem tego kogoś, do kogo zostałem posłany. Idę sobie i akurat obok mnie człowiek, akurat wtedy, kiedy przychodziłem, wyrzucił papierek, tak na ziemię, tak o. Tak jakby zrobił to ostentacyjnie. On nie zrobił tego ostentacyjnie, po prostu wyrzucił. Ja się zatrzymałem i mówię, co ty robisz, człowieku? No wyrzuć do śmieci. A on mówi, znam cię? Czemu do mnie mówisz, nie? No bo robisz coś złego. O co ci chodzi, nie? No i on sobie poszedł, ten człowiek. No to ja wziąłem ten papierek i podnoszę. I on się wrócił. I idzie tak szybko. Myślałem, że mnie zaraz walnie, nie? I mówi, daj ten papierek, daj tego śmiecia. Mówię, masz. I on mnie przeprosił. Mówi, nerwowy jestem, sorry, mam problem. Życie mi się Porypało. A, życie ci się porypało. Nie umiesz żyć. To super. To super. Bo wiesz co? Bo ja wiem, kto y, zna się na życiu. Jezus jest życiem, wiesz? No i zaczęliśmy rozmawiać. No i on doświadczył jakiegoś światła. Czy je przyjął, czy nie, no to nie wiadomo. Zgadza się ze mną, ale, no ale jest tak, w takim rozkro, rozkroku, jak może jak faryzeusze i saduceusze, którzy z jednej strony przyszli na ten Jordan, przyszli do tego chrztu, ale go nie przyjęli. No bo musimy pamiętać o tym, że faryzeusze i saduceusze nie przyjęli chrztu. Ja się pojawiłem tak znikąd w życiu tego człowieka. W ruinie, bo to nie było życie. No i za chwilę idę dalej, pojawiam, pojawiam się znowu w jakimś życiu. Yy, Kobiety, która po polsku ma na imię Tęsknota. He, Hasret chyba miała na imię. Hasret, tak mi się przedstawiła. Turczynka, która mówiła dość, dość dobrze po polsku. I później sprawdziłem, co znaczy to imię Tęsknota. Ale taka tęsknota z takim żalem. Tęsknota za, właśnie za życiem, za szczęściem, za dobrem. Tak jej nadano imię, takie imię nosiła. I potem spotkałem następnego człowieka, czyli trzy osoby. Ciężko było wrócić do domu, bo długo się rozmawiało z tymi osobami. Ten trzeci człowiek był bezdomny. Akurat, akurat yy, stało się tak, że wyszedł z domu i nie ma gdzie mieszkać, bo się pokłócił tam z jakąś osobą, z którą mieszkał. A ta dziewczyna, ta kobieta też jest w takim momencie swojego życia, że ona nie wie. Ona nie wie. Ona nie wie, nie potrafi połączyć kropek ze, ze sobą w całość, nie? I ja mówię, Jezus, a to była muzułmanka. Mówię, Jezus, <laughs> Jezus, tylko Jezus ci pomoże. Każdemu z tych trzech, każdej z tych trzech oso- osób mówiłem, tylko Jezus, tylko Jezus. Mm, wiecie, no, Jan Chrzciciel jest jak ten księżyc, który daje światło, odbija światło yy, słońca, ale przyjdzie taki moment, że Jana Chrzciciela już nie będzie, że księżyc zgaśnie.
Za dni jego zakwitnie sprawiedliwość i wielki pokój, zanim księżyc zgaśnie. Oczywiście tu chodzi o Jezusa, że przyjdzie Jezus i y, będzie głosił ubogim prawdę, będzie rządził sprawiedliwie, będzie objawiał Królestwo Boże, Królestwo Niebieskie. I wielki pokój y, zakwitnie w naszych sercach, jeśli przyjmiemy to, co On nam głosi. Jeśli nie przyjmiemy, to księżyc zgaśnie. Już nikt nie pokaże ci, jak żyć. Już ci nikt nie powie. Mama, tata ci nie powiedzą, jak żyć. Sam nie będziesz wiedział, telewizja ci nie powie, sąsiad, sąsiadka, nikt ci nie powie. Duch Święty nie przyjdzie i nie powie ci, jak żyć. Bo będzie już taka ciemność, jak księżyc zgaśnie. Wyobrażacie sobie, co, co będzie, jak księżyca nie będzie? Tak w rzeczywistości naszej. Jak słońce tylko zostanie, a księżyca nie będzie. Myślicie, że, że księżyc nie ma swojej roli dla nas, ziemian, i dla całej ziemi? On odgrywa wielką rolę, ten księżyc. Jak księżyc zgaśnie, to pływy oceanów prawie znikną. I yy, nie będzie plaż. Yy, będą, te ekosystemy całe znikną. Yy, to się zawali. Yy, linie brzegowe, yy, pory roku nie będą takie przewidywalne. Jak księżyc zniknie. Jak jeden prorok zniknie z naszego życia, jak my, jak my go, <clears throat> jak my go zgasimy, jak my powiemy, zamknij się, nie mów do nas, nie znam cię, czemu do mnie mówisz? To, to wszystko wtedy dokon- w naszym życiu dokona się taka erozja. Nie będzie życia. Będziemy ciągle zmęczeni. Świat będzie dalej żył bez księżyca, ale nawet powietrze będzie ciężkie. Wiatr może tak wiać, że ci głowę urwie. Tam, gdzie jest dzisiaj ciepło, będzie zimno, a tam, gdzie jest dzisiaj zimno, będzie ciepło. Wszystko się rozwali, jeśli tylko nie będzie księżyca. Jeśli wyrzucimy księżyc z naszego życia, czyli proroka, proroka, który nam głosi słowo. Ja rozmawiałem z tą Turczynką i ona mówi, no tak, ale Biblię napisali ludzie. W porównaniu z, z Koranem. No Koran został z nieba dany, tak? To jest oczywiście nieprawda. Tak, ludzie napisali Biblię, ale pod natchnieniem.
Jedna kropka, druga kropka, trzecia kropka, czwarta kropka, piąta, szósta. Jeśli spojrzymy na te kropki jak na ludzi, jak na proroków, to każdy pisał to, co Bóg mu powiedział, przyszło mu to natchnienie i Jezus to wszystko połączył. Przy pomocy Jana Chrzciciela, który to wszystko połączył i mówi, to jest baranek Boży, który gładzi grzechy świata. On jest tak mocny, że ma to wiejadło w ręku. Wiecie, co to jest to wiejadło? To jest taka szufla, szuflo yy, widły. Yy, nakłada się tam to ziarno z, z, yy, zmieszane z plewami i tak się tym potrząsa. I tutaj wy, wypada ziarno, a plewy wiatr rozmiata. I to się tak yy, yy, ucieka. Ten wiatr po prostu te, te plewy odgania i te plewy idą na spalenie. I tu jest jeszcze taki obraz piękny tego Ducha Świętego, którym Jezus będzie chrzcił i ogniem. Ze słońca wychodzą takie, takie języki ognia. Tak jak na apostołów wstąpiły te języki ognia, widoczne języki ognia. I nie spaliły ich. Tak ci, którzy pójdą za Janem Chrzcicielem, pójdą za prorokami Bożymi, prawdziwymi prorokami, nie fałszywymi, będą, będą natchnieni Duchem Świętym. Staną się odważni, mocni, roztropni, u, umiarkowani, będą wiedzieć, będą znać, będą mieli w sobie światło. Nie będą jak ta dziewczyna Hasret, Hasret, tęsknota, która nie wie, nie wie, nie wiem. Tęsknię i nie wiem, gdzie jest mój Pan, gdzie jest mój mistrz, gdzie jest mój oblubieniec. Za, za kim tęsknię? Za życiem. No ale żyjesz. No ale to życie jest takie, no mam pracę, pieniądze. Pytam się tej dziewczyny, a gdzie jest twój dom? Ona pokazuje tam. A ja mówię, to jest twój dom? Czy tylko mieszkasz tam? Ona mówi, no tam mieszkam. To to nie jest twój dom. Dom to jest miejsce, gdzie, gdzie żyjesz. Ona mówi, no to tam, gdzie mama. To dlaczego cię tam nie ma? No, bo, bo w Polsce jest lepiej, w Turcji jest y, trudniej o życie takie finansowe. Fajnie, że ta dziewczyna uczy się po polsku. Podziwiam. Naprawdę dobrze mówiła po polsku.
I, i ona jest blisko, blisko nawrócenia Jezusa. Zresztą te trzy osoby były bliskie, tylko brakowało im jeszcze tego, tego amen. Ja stawiam teraz to amen, bo kończę ten odcinek, ale ty, ty postaw to amen. Tak, Panie, niech się stanie. Amen. Fiat. Chcę przyjąć chrzest, Twój chrzest. Nie chcę być jak ten faryzeusz i saduceusz, który przychodzi po chrzest, ale go nie przyjmuje. Tak jak wielu ludzi, którzy idą do spowiedzi, ale nie wyznają wszystkich grzechów, nie, nie, nie ma tej poprawy, nie ma mocnego postanowienia poprawy, nie ma tego. Albo jak jeden z moich rozmówców, który obraził się na Kościół, bo ksiądz nie chciał mu dać chrztu, chrztu nie chciał ochrzcić jego dziecka. Dlaczego? Bo, bo on żyje w konkubinacie i nie wierzy tak naprawdę. No to po co chrzest dla, dla tego dziecka, jeśli oni nie wychowają tego dziecka w wierze? Będzie tylko sakrament, ale nie, nie pójdzie za tym sakramentem dbanie o wiarę. Bo rodzice mają dać wiarę temu dziecku. Przychodzą po wiarę do kościoła, ale oni nie chcą wiary, oni chcą tylko obrzęd. Sakrament pozbawiony słowa i nawrócenia. I tak właśnie z faryzeuszami, saduceuszami było. Przyszli po ten chrzest, ale nie chcieli się nawrócić, dlatego odrzucili ten chrzest i Jan Chrzciciel, i Jezus później mówił, pytał się ich, od kogo pochodził chrzest Janowy, od Boga czy od ludzi? A oni milczeli. To byli właśnie ci faryzeusze i saduceusze, którzy nie przyjęli tego zamysłu Bożego na ich życie, bo odrzucili Jana Chrzciciela, bo odrzucili ten księżyc, <clears throat> który pojawił się w ich życiu tak nagle i dał im światło. I to takie porządne światło, bo to był taki księżyc w pełni. Amen. Tyle mam dzisiaj do powiedzenia. Mam nadzieję, że to komuś pomogło. Jak Bóg da, to widzimy się jutro z Panem Bogiem i pozdrawiam.